Przeprowadź defibrylację. Naciśnij pomarańczowy przycisk. Defibrylację wykonano. Dotykanie poszkodowanego bezpieczne.
Słowem wstępu powiem tylko, że każdy z Państwa ma obowiązek udzielania pierwszej pomocy. Reguluje to artykuł sto sześćdziesiąty drugi Kodeksu Karnego, który mówi, że kto człowiekowi znajdującemu się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nie udziela pomocy, mogąc tej pomocy udzielić bez narażenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Za chwilkę tutaj ratownicy z grupy Ratmed zaprezentują podstawowe e, ćwiczenia z zakresu udzielania pierwszej pomocy. Zaczniemy od symulowanej scenki z wypadku komunikacyjnego. Wyobraźcie sobie Państwo, że mamy osobę, która leży, jest nieprzytomna, nie oddycha. Dodatkowo ma różne obrażenia, takie jak amputację kończyny górnej prawej, kończyny dolnej lewej, e, obie nogi złamane, złamania są otwarte, oczywiście krwawią. Delikatnie leci też z czoła poszkodowanemu. Poszkodowany oczywiście nie daje oznak życia. E, przyjechało pogotowie z ciężkim sprzętem. Chłopaki zabezpieczyli miejsce zdarzenia, zabezpieczyli także siebie poprzez założenie rękawiczek. Postępowanie jest następujące. Widząc krwotok, priorytetem zawsze jest zatamowanie tego krwotoku. Jasną sprawą będzie, że najbardziej krwawią amputacje. Ratownicy wyciągają opatrunki jałowe, gazy i bandaże, zakładają najpierw opaski uciskowe, następnie opatrunki w miejscu. Zasada jest taka. Opaskę uciskową, czyli coś, co ma co najmniej cztery centymetry szerokości, bandaż, e, szalik, e, pasek, zakładamy powyżej e, stawu, który został amputowany. Czyli w przypadku tutaj kończyny górnej powyżej łokcia, w przypadku kończyny dolnej powyżej kolana. Szybciutko zakładamy opaski uciskowe, następnie tamujemy w miejscu krwotoku. Bierzemy jałową gazę, przykładamy, uciskamy, dodatkowo zawijamy też bandażem. W tym momencie kolega sprawdza jeszcze raz przytomność i drożność dróg oddechowych. Osoba nie reaguje, nie daje żadnych oznak życia, a więc sprawdzamy, czy osoba oddycha. Metoda patrz, słuchaj, wyczuwaj. No niestety osoba nie oddycha. Potrzebna będzie resuscytacja krążeniowo-oddechowa, na którą składają się i uciski klatki piersiowej, i wdechy, i także już od pewnego czasu defibrylacja automatyczna. Ratownicy stabilizują kręgosłup w odcinku szyjnym, rozbierają poszkodowanego, odsłaniają punkt ucisku i na gołej klatce odmierzają linię sutkowej, uciski klatki piersiowej. Uciski w tempie około stu razy na minutę na głębokość czterech, czterech do pięciu centymetrów.
Po trzydziestu uciskach wykonujemy również dwa wdechy. W przypadku służb ratunkowych nie wykonuje się usta-usta. E, pomagamy sobie tutaj za, za pomocą e, przyrządów takich jak worek ambu. Ratownicy wykonują trzydzieści ucisków na dwa wdechy przez około minutę. Tak, minęła minuta resuscytacji, koledzy wyciągają defibrylator. Takie defibrylatory od pewnego czasu można spotkać już w galeriach handlowych, supermarketach, stacjach paliw. On dokładnie pokieruje nas przez etap defibrylacji. Defibrylacja, przypomnę, jest to przejście przez mięsień sercowy impulsu energii elektrycznej. Defibrylator każe przykleić nam samoprzylepne elektrody do gołej klatki piersiowej i każe podłączyć elektrody. W tym momencie defibrylator każe się odsunąć. Trwa analiza rytmu serca. Defibrylator uznał, że defibrylacja jest zalecana. Trwa ładowanie. Ratownik prosi o odsunięcie przez wszystkich. Defibrylator prosi o naciśnięcie przycisku defibrylacji. Defibrylacja została zastosowana. Dalej trwa resuscytacja. A więc podejrzewamy u niej uraz kręgosłupa. Taką osobę należy zabezpieczyć na desce. Jak widzicie Państwo, kołnierz szyjny jest już założony. Przekręcamy poszkodowanego delikatnie w jednej osi do siebie i wsuwamy deskę. Zabezpieczamy też termicznie poszkodowanego w takim przypadku, czyli koc termiczny. Przypomnę, jeśli chcemy e, zabezpieczyć przed wychłodzeniem poszkodowanego, przykrywamy srebrną stroną do ciała. No i takiego poszkodowanego zwykle wkładamy do karetki i odwozimy do najbliższego szpitalnego oddziału ratunkowego.